I witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z maratonu filmowego na moim kanale. Jeżeli byście chcieli kolejny odcinek, to dzisiejszym progiem łapeczek w górę będzie 300. Nadal jest to mało, ale mega mnie mobilizujecie, motywujecie do nagrywania kolejnych odcinków, także rozpędzamy się jak śnieżna kula. Na dzisiejszym odcinku ukradniemy Rafie jego duo partnera, którym jest Zakrzak. Zakrzak gra mega dobrze Fortnite'a i sprawdzimy, czy hajtv będzie się zgrywał z Zakrzakiem. Może jakiś rekord fragów siądzie, albo wygramy mega, mega kozacką gierę. A jeżeli nawet rekord fragów nie siądzie, to może uda nam się zrobić mega kozacką gierę z fajnymi różnymi trikami. Z poprzedniego odcinka emotkę za 500 V-Bucksów wygrywa osoba ta, która wyświetla się na ekranie, a dzisiaj macie skina za 800. Jedyne tylko co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i skomentować ładnie ten odcinek. Pamiętajcie, komentarz i łapeczka to jest bardzo ważna sprawa, ponieważ z komentarzy wybieramy, a łapeczkę sprawdzamy. A jeżeli chcesz, żebym ci przypiął serduszko do komentarza, to napisz w komentarzu, jaki napój piję. Wiem, wygląda to jak... Ale przysięgam wam na wszystko, to nie jest to, o czym myślicie. Również napiszcie, na którym momencie maratonu filmowego jesteście na kanale, na przykład napiszcie hashtag 5. Grać duo z Zakrzakiem, trzymajcie kciuki, żeby siadł rekord i oczywiście, żebyśmy wygrali grę, bo to jest mega, mega ważne. Także też wpadajcie na live'a dzisiaj o 12. Pozdrawiam, lecimy z tematem, yo! Dobra, panie Zakrzak.
No ale kiedyś nie było. No, słucham, panie Haju.
Panie Zakrzak, gdzie lecimy? Gdzie lecimy?
O, gdzie by lecieć?
Jakiś plan na wygranie meczu?
Kurczę pieczone, Haju, nie wiem, gdzie lubisz latać tak najbardziej na tej mapie?
No tutaj.
Na koci kącik, no, się rozumiemy.
No, ale tam ciężko, co?
Słuchaj, to ja mam inny plan, patrz, czekaj.
No, przejmujemy górę i schodzimy w dół.
Zlecimy. Tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
No i panie kapitanie, witam nowego duo partnera.
No.
Widzę tutaj.
No a jak?
Dobra, dobra, czyli lecimy górę, lutujemy tam laboratorium i schodzimy w dół na koci kącik.
Mhm.
Ty, ale to laboratorium, dawno tam nie byłem. Ten szron jest, śnieg na tym, czy mi się No.
Czekaj, gdzie? A na tym?
No?
Ty, no faktycznie, coś jest takiego tam. Ej, teraz mi zniknęło.
A nie, dobra, tekstury się zbugowały, dobra. Ja tutaj mam jednego gościa i ten gościu przejmuje ten domek. Nie, nie przejmuje tego domku, bierze tą skrzynię. Ja go będę pikował.
No, no, no. Dobra, dobra. Powiem ci, że on chyba do ciebie idzie.
Tylko mam... On ma z tego.
On ma snajperkę, dobra, Haju, to na łatwiutko, na łatwiutko z nim. Ja już tu biorę jakąś broń.
Ale już ma duo partnera na mnie.
No, już spokojnie, idę, idę, idę.
Dobra, chilluj, chilluj.
Mam emkę.
Tamten ma słabo, jeden ma shotguna.
Chilluję, chilluję. Ej, bardzo ma...
Ta, jeden ma bardzo mało, wchodź na dach, wchodź na dach.
90 mniej. Jeden leży, jeden leży, jeden leży.
Okej, super nice.
Ten z shotgunem leży, więc został ten...
A Harley Quinka ma 0.
Dobra. Kozak.
Z góry jeszcze strzelają.
Ty! Ta, uwaga.
Tamty się leczy, leczy się, leczy się, Harlekinka się leczy.
Tak?
Mhm.
Wbijamy się w niego.
Na górze.
Czekaj, tu coś jest. Walę mu najdy pod nogi.
Nade daje. A, u mnie! Leżę! Jak tam jest?
Wow.
Nade z góry. On się schował, leczy się, dalej się leczy. Jest u mnie. Brawo.
A, dostał. Już się leczy, Haju.
Dobra, dobra, na spokojnie, ale... O Jezu, strzelają, strzelają, drzwi, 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 drzwi.
Tutaj cię uleczę.
Pompa, pompa fioletowa.
Wiem. Uleczę cię i bierzemy.
Dobra.
No.
Jest gościu przed nami tutaj, patrz.
Ta? A no.
3, 4. Aj, od ciebie, no.
Dostał 80.
Elegancko.
Biało 20, biało 20, biało 20. Dawaj go.
Ja mam famas.
Ty, on na jeden cię trzyma. Pa.
Leży! Ja, to ja!
Uuu, pięknie, Haju.
Nice!
Snajpereczka, GG.
Snajper koza.
Kolejny, kolejny, tutaj, w tym miejscu, przy stacji.
Gdzie? Dobra, dobra, dobra. Dostał stówę, białą ma, białą ma, białą ma.
Dobra. Nice, nice, nice.
Ucieka.
Brawo, brawo. Dobra, idę pomóc.
Leczy się, leczy się. Drugi idzie.
Ta.
Po głowie, biało. Leczy, obydwoje mają biało, ja się leczę, zakrzak.
Dobra, nice. Granatnik mają, uwaga.
Dostałem.
50 dostał.
Nie ma maców.
O kurczę.
Jeden się leczy i...
Dobra, dobra, biorę cię, biorę cię.
Nad nami jest gdzieś.
Spokojnie. Ty coś tu.
Puść go, puść. Albo... Jeden się leczy, kurde, Polek. Góra, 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 ja nie mam maców, nie mam.
A. Aha, i ty, ja też nie mam już matca, ale przypał.
Przechodzimy.
Biało 40.
U mnie leży, u mnie leży, nice, brawo, gitara.
Leży, leży. Nice, Haju. GG, mamy kota.
Porobieni, ale kolejni, kolejni, kolejni są, kolejni są.
Co ty mówisz? Nie gadaj.
Mam 400 maców, chodź.
Dobra.
Wysiadamy, wysiadamy, nie?
No dobra, dawaj.
Plecy, plecy, gościu na plecach.
A, widzę. Dawaj. 20. Uwaga, snajpę mają, ale oni nie mają strefy, Haju. Trzeba ich trzymać.
No, mamy better. Jeden snajpi.
A.
Dwóch ma snajperkę, dwóch ma snajperkę.
O, tak, dwóch, dwóch. Wiem. No. Weźmy wyżej, wyżej troszkę wejdźmy.
Ja mam poduszki powietrzne jak coś.
Spoko. Ten jeden jeszcze nie jest w strefie. Ło. 30 dostał.
Padł, dostał 30 ode mnie. Mam gościa na sobie.
Uwaga, na tobie. Pomagam, pomagam.
Dostał, nie ma kewlaru, nie ma kewlaru.
Dobra, nice. Masz potki?
Leczy się u mnie.
Ulecz się, Haju, najlepiej.
Dobra, ja mam poduszki jak coś, nie? Także ja mam git.
Spoko.
Ja mam git.
Dobra, gdzie oni? Gdzie te bambiki?
Nie wiem.
Kampią się, kurczę.
Masz?
No właśnie nie mam go. Kombinują coś.
Jeden u mnie w boksie, znaczy tutaj na dole pode mną.
Dobra, dobra. No jak coś, to mogę nas wywalić granatnikiem do strefy. Będziemy gdzieś tam i ich przytrzymamy za chwilę, nie?
Mhm. Okej, spoko, rozumiem.
Robimy tak? Czy jeszcze nie?
No ty no, panie, pan rządzi.
<laughs> Dobra, to dawaj, wybijmy się.
No dawaj.
Trzymaj. Wybiło cię? Dobra, kozak.
Ta.
No i oni teraz mają gorszą sytuację, jakby nie było.
25.
Brawo. No to Dawid, zapraszamy teraz do nas, panowie.
Jeden ma, we dwójkę mają snajperkę, to trzeba mieć na uwadze, nie?
Tak, właśnie wiem, właśnie wiem. No nie lubię, jak tak grają na snajperki. To jest takie niefajne.
No.
Nic mi z emki nie wchodzi.
31.
62 mniej.
I 45 mniej. Biało ma.
Brawo. Dobra. Drugi biało 30, drugi biało 30 haju.
Leży.
Pięknie, pięknie. Teraz czujnie z tym.
U mnie.
No, no, no. Idź w stronę strefy, na spokojnie go będziemy trzymać jak coś.
Ja idę po ten lód jego.
Dobra, lutuj gościa. Po lewo.
Za kamieniem pewnie, za kamieniem.
Tak? Tak myślisz?
No, bo bardzo... Jest, po lewej stronie.
Jest, jest, jest. Kurczę. Tam coś fioletowego.
Poszedł dalej, oni się będą klepać.
No dobra, ej, to możemy wjechać na High Granda, na trzeciego.
Leży, leży jeden.
Brawo, brawo, pięknie, pięknie. Mogę zająć granatnikiem HG.
Dawaj, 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 ja tam wejdę do ciebie, no.
Nie.
A tutaj leczy się jeden.
A ten lucik z tego gościa? O, jest auk.
Auk złoty, to bier.
Dobra, biorę, biorę.
Aha, bo już mamy 2 na 2.
Aha, to są ostatni goście, dobra.
Tylko nie wiem jak ty, ale ja mam przypał w postaci braku maców.
Ej, czekaj, tu na ziemi. Dobra, 100 maców znalazłem, no ale to nie tak dużo w sumie.
A ile masz ammo do PMA?
Ammo do PMA, zaraz mogę ci dać wszystko. Nie wiem ile mam.
A do M-ki potrzebujesz, bo mam dużo.
Mam 120, starczy.
To łap połowę.
Czekaj, masz do PMA. Trzymaj wszystko.
No i pok. Dałem ci ammo do M.
Dobra, ej, oni sobie małe potki dzielą. Czekaj. Ja tu im podmieniam.
Tutaj są w tym...
Zawędziłem im 200 matca.
Widziałem.
Ucieka jeden.
Grapplerek.
Kurde. Dostałem, nie.
Ale teraz to oni się rozdzielili. Ej, launchpad, launchpad.
Ja dostałem lasera. Kurde, bo popełniłem błąd.
Biało ma w powietrzu. Ale jest okej, jest okej, jest okej.
Dostał 32.
Dobra, brawo. Ej, 500 cegły, 500 cegły znalazłem, ty.
Była tam jakaś A była jakaś snajperka?
Nie mam pojęcia. Oni mają strefę.
Ta. Dobra, snajpera jest.
Kozak, kozak.
No wychylcie!
Dobra, jakby to teraz zrobić? Jakby to zrobić?
Granatnikiem.
No, chyba tak będzie trzeba.
We dwójkę znowu mają snajperki, stary. A my maców nie mamy.
No, właśnie widzę. Ej, w sumie możemy to... Ja mam 1000 maców prawie, bo znalazłem 500 cegły.
To daj mi połówkę, please. Albo 300, 300 mi daj.
Trzymaj.
Jest git.
Trzymaj. Ej, dobra, możemy w sumie spróbować gdzieś tu przejść. Chociaż czy tu jest strefa?
A nie lepiej granatnikiem?
W dwójkę? No możemy.
No.
To lecimy?
No.
Czekaj, to tu dam.
No. Dostał 30.
Dobra, nice.
Próbujesz HG przejąć granatnikiem?
Czekaj, zobaczę, jak to wygląda. W sumie... Czekaj, bo oni się tak... No, mogę spróbować.
Dostał! Leży, leży, leży jeden i leży!
Wow, Kaju! GG, o, już dałem laser. Dawaj na HG, dawaj na HG.
Mam HG, mam HG! Uciekł z tym.
Nice. On jest na low grandzie. On chyba będzie ziomka leczył.
Nie, nie, już dobijam ziomka. Przeszukuję.
Ej, on mnie chyba chce dojechać.
Przeszukałem. Beczkę miał, przeszukałem u typa.
Dobra.
Dostałem.
Wow, wow, wow.
Co ja zrobiłem, misklik?
Oczy panie. Ty, ale jest przypał trochę. Nie ma co mówić, że nie. Dajesz radę?
No.
Masz go?
Tak, mam, ale walczę sobie z nim. Mam HG.
A, dobra. Biało ma.
No to już porobiony, panie Zakrzak.
30 biało.
Koniec.
No i GG, no, słuchaj.
Ej, dobra gierka siadła, stary. Ej, mocna.
Pierwsza próba.
Były emocje, stary, i w ogóle. Także panie Zakrzaku, bardzo dziękuję tutaj za nagryweczkę.
Fajna akcja. No dziękuję, dziękuję za zaproszenie.
I bardzo dziękuję widzowie za oglądanie. Lecimy z maratonem filmowym. Rozpędzamy się, nie zatrzymujemy się. Także pozdrawiam, trzymajcie się, heja!